Chcesz zrobić mansion samemu, ale wciąż ci nie wychodzi? W tym odcinku ci to dokładnie wytłumaczę. Potrzebne wam będą rifle lub A K czterdzieści siedem, shotgun, ale bez niego też się obejdzie. Podstawowy pistolet. Najważniejsze, czyli plasma pistol i force field, to jest bardziej ważne. I jak ktoś chce i naprawdę chce być napocony, to może jeszcze kupić rewolwer, ale nie, nie jest potrzebny. Najpierw musimy tam w ogóle dotrzeć, będzie to oznaczone y, takim jakby szkołą, rezydencją, będzie to po praw- na samej górze mapy po prawej stronie. Tutaj będzie taka brama, trzeba się zatrzymać albo walnąć i ona się otworzy. Wtedy wchodzimy i tutaj trzeba uważać na lasery, bo one mało nie zadają. Wchodzimy i tak, żeby tu wejść, potrzebujecie zrobić chociaż jednego airdropa. Jak zrobicie airdropa, też macie na moim kanale, więc wejdźcie w playlistę, pozdrawiam, promocja. Dobra, jak już to macie, wchodzicie. Można w trzy osoby, ale ja wam pokażę, jak w pojedynkę zrobić, bo jak już mówiłem, jak nie macie kolegów lub po prostu teraz nie grają, to musicie wiedzieć, jak to zrobić, bo trzynaście tysięcy z Game Passem. No, czy tam piętnaście. Dobra. Jeden. I jedziecie. Tutaj trzeba uważać na takie stopnie, bo jak na nie staniecie, pojawią się lasery, które wam połowę życia zabiorą. Nie będę wam pokazywał na swoim przykładzie. Cyk. Musicie je tak zmylać. Cyk. Dobra. I teraz najprościej jest zrobić tak. Wchodzicie i robicie przewrót. Albo po prostu idziecie bokiem. Idziecie. I teraz, jak tylko się zbliżycie do tych drzwi, się już odpali rozgrywka, więc jak macie mało H P, użyjcie Force Fielda, a jak nie macie, to przegracie, bo tego się nie da zrobić bez Force Fielda. Dobra. Ale załóżmy, że macie, wchodzicie. Dobra, macie. I tak, nie ładujecie w niego od razu całego magazynku, tylko tak, patrzcie. Force Fielda stawiacie tutaj, strzelacie, chowacie się tutaj i strzelacie do nich z plazma pistola. Dobra, i teraz uważajcie, bo będzie na was od razu leciał. Robicie tak. Zaganiacie go do stołu i za każdym razem, jak on was wali, robicie tak. Nie możecie zrobić tak, bo wtedy was walnie. I tak cały czas mu strzelacie.
Teraz możecie sobie znowu postawić i walicie do niego. Jak widzicie, nie jest to wcale proste, ale w końcu się nauczycie. Znowu go zaganiacie do stołu. I trzeba go znowu zagonić do stołu. Tak jest. I powtarzacie ten cykl praktycznie cały czas. Teraz stawiacie bańkę i walicie. Teraz szybko trzeba w niego walnąć i mamy praktycznie wszystko już zrobione. Zapytacie pewnie, po co Glock i po co shotgun? Shotgun jest, shotgun jest do tego, że jak ma mało, po prostu żeby do niego napieprzać z shotguna. A Glock jest, pokażę wam do czego. Zaraz, tylko to się zrobi. Przypuśćmy, nie macie amunicji, ale on do was wali. I macie Glocka i strzelacie. Proste, proste. Zaganiacie go do biurka. On się uleczy. Teraz zrespi bańka. Teraz robi się niebezpiecznie trochę. Shotgun też może być do tego. Widzowie, ledwo. Nie powiem, że nie. I ja tutaj polecam strzelić. Tworzyć se force fielda. I się leczycie. Proszę bardzo. Proste, proste. I teraz się w niego wklejacie i nawalacie z shotguna. Już się nie przejmujecie, czy on do was strzela. No dobra, to, to, tym może tak. Dobra, nawalacie i cyki, macie zrobione. Proste, proste. I uwaga, trzynaście tysięcy z Game Passem. Normalnie się dostaje dwanaście i macie dużą szansę na Hiperchroma lub Escape Bota, który jest dobry na statek. Ale to też wam pokażę w innym odcinku, jak go oczywiście zrobić. Teraz polecam wam spojrzeć na M trochę i czy wam się zapala taka niebieska lampka. Taka niebieska. Widzicie, jest lampka. To znaczy, że policjant kampi na was na wyjściu. Czyli jak widzicie, to was skuje. Więc tak, robicie tak. I tam on kampi najczęściej. Wychodzicie tylnym wyjściem. I tak. Idziecie. Chyba że chcecie strzelać. Ja nie będę ryzykować. Respicie sobie łódkę i płyniecie. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Elo!